Które on ma do wypowiedzenia do obrad dzisiejszej sesji. No, tego zrobić wprost nie możemy zgodnie z naszym statutem, ale ewentualnie możemy pana Łysuńca dopuścić do głosu. Natomiast no, paragraf 30 naszego statutu również stanowi o tym, że w takiej sytuacji Rada powinna wyrazić na to zgodę. Także w związku z tym bardzo proszę Państwa radnych o podjęcie.
Znaczy, można, panie przewodniczący, z całym szacunkiem, czy mogę dwa zdania? Proszę państwa, po pierwsze, ja z panem Łysuńcem jakby... Moja droga znajomości z panem Łysuńcem, w cudzysłowie oczywiście, jest dosyć długa. Pan jest skazany, tak? Wyrokiem sądowym.
Pierwsze słyszę.
Czy pan jest skazany wyrokiem sądowym?
Chyba panu się coś pomyliło.
Nie, pytam się po prostu.
Nie, nie, to jest jakaś bzdura.
Pytam się po prostu, mam takie informacje.
Nie wiem, skąd pan takie historie wymyśla. Wydaje mi się, że za dużo pan w lokalnej gazety czyta. Bo tam tylko takie bzdury mogą być.
Ja pytam.
No.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ja nie chcę swoich osobistych tematów tutaj poruszać.
No ale pan zaczyna od osobistych tematów?
Mówię osobistych.
Nie.
Osobistych.
Dobrze.
I pan Łysuńc sobie mnie upatrzy. Także tu chciałem, żebyście państwo wiedzieli, jak to wygląda. Jeżeli ten temat, bo po prostu ja chcę wiedzieć, w jakim temacie, bo jeżeli to są znowu osobiste sprawy, to proszę państwa, żeby nie dopuszczać do głosu.
Znaczy, no, z pisma pana Łysuńca wynikałoby, że pan Łysuńec domaga się informacji publicznej od naszego Urzędu Miejskiego, natomiast no, pan twierdzi, że nie została mu ona udzielona. No.
To ja mam taką propozycję. Przygotujemy odpowiedź na to pismo, co ma pan przewodniczący. Nie ma pani sekretarz dzisiaj. Tymi sprawami zajmuje się pani sekretarz i wtedy zaprosimy pana Łysuńca.
Wolałbym jednak być dopuszczony do głosu, bo pan burmistrz znowu takie bzdury opowiada, że ja nie mogę tego słuchać po prostu.
Jeżeli, bo chodzi mi o pewien standard, ale mogę, proszę państwa,
Już korespondowaliśmy na ten temat.
Przepraszam, po kolei, dobrze? Ale po kolei, proszę dać skończyć panu burmistrzowi.
chcę, żeby był pewien standard zachowany. Ten standard polega na tym, że jeżeli wpływa pismo, to najpierw urząd się powinien odnieść i odpowiedzieć na to pismo, a później nie widzę przeszkód, możemy rozmawiać.
Państwo mieli 2 lata na udzielenie odpowiedzi. Wystarczająco dużo czasu.
Proszę pani.
Ja chciałabym tylko pana burmistrza przywołać do porządku, że głos udziela pan przewodniczący i to pan Janusz Dziarski jest przewodniczącym i nie udzielił głosu i przerwał pan w trakcie wypowiedzi pana Janusza Dziarskiego. Ja bardzo bym chciała, żeby Rada w dalszym ciągu obradowała jako Rada. Jak pan chce być radnym albo przewodniczącym, zawsze pan ma taką też szansę, może pan wystartować w takich wyborach, ale to jest posiedzenie Rady Miejskiej i chciałabym, żeby pan przewodniczący kontynuował i był w dalszym ciągu naszym przewodniczącym, którego wybraliśmy.
Dziękuję. Proszę.
Ja przypomnę, że ja mam prawo według statutu w każdym momencie się zgłosić i... Nie, nie, proszę poczytać dokładnie. Mam prawo w każdym momencie zareagować. Ja, jeżeli przerwałem, to przepraszam, bo to nie, ale bardzo bym prosił, panie przewodniczący, że odniesiemy się do tego i wtedy nie widzę przeszkód. Słuchajcie, jest jakiś tryb. Jest Komisja Praw Obywatelskich, jest Komisja Rewizyjna i możemy przygotować tak. Także tak bym prosił, żeby tak procedować.
Dziękuję. Proszę.
Ja czegoś nie rozumiem. Jeżeli tu pan mówi, że od 2 lat czeka tylko na pismo, a tego, na odpowiedź, a tej odpowiedzi nie było, więc jaki tu jest problem? W czym jest problem, że te 2 lata tej odpowiedzi nie było?
Proszę.
Pani radna, pani wie, że nie było, a ja nie wiem. Ja się tymi rzeczami nie... Ja tymi rzeczami się nie... Dlatego mówię, że chcę, żeby była pani sekretarz, ponieważ tymi wszystkimi sprawami, proszę mi wierzyć, nie zajmuję się osobiście. Te sprawy prowadzi pani sekretarz. Nie jest obecna dzisiaj. Gdyby była obecna, to pewnie by od razu odpowiedziała i problemu by nie było. Tylko no, rozumiem, że pani wie, a ja nie wiem.
Ja teraz się dowiedziałam od pana, dlatego się pytam.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze radnych? Bardzo proszę, Panie Janusz.
Panie Przewodniczący, drodzy Państwo, Komisja Rewizyjna zajmowała się tą sprawą i w tej sprawie już zapadła decyzja. Więc po co nie ma tematu na dzień dzisiejszy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś głosy? Bardzo proszę.
Proszę Państwa, ponieważ było zainteresowanie Państwa radnych programem RYŚ, to jest program, który prowadzi Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i dotyczy on dofinansowania termomodernizacji prywatnych budynków mieszkalnych, domów jednorodzinnych. Niestety z przykrością muszę stwierdzić, że nikt się nie zgłosił do prowadzenia tego programu na terenie województwa dolnośląskiego. Zaproszone były banki i zaproszone były wojewódzkie fundusze ochrony środowiska. Żaden bank w